Intensywne, barwne wspomnienia miejsc i zdarzeń, a także, jeśli nie przede wszystkim, towarzyszących im emocji, najprościej uruchomić poprzez zaangażowanie wszystkich zmysłów. Poszperaj w pamięci i przypomnij sobie, jakie barwy dominowały w odwiedzanych przez Ciebie miejscach. Czy odnotowałaś tam jakieś nietypowe dźwięki, muzykę lub odgłosy natury, nieznane języki, hałasy okolicy lub wręcz przeciwnie, ciszę? Skup uwagę na zapachach i smakach, które poznałaś w opisywanym miejscu. Może wiatr w nadmorskim miasteczku niósł kropelki słonej wody? Może uliczny smog w zatłoczonej metropolii sprawiał, że oddychanie stawało się trudniejsze niż zwykle? Może dotykałaś zimnego marmuru lub stąpałaś po rozgrzanym piasku? Kiedy uświadomisz sobie, jak wiele elementów rzeczywistości zarejestrował Twój mózg i kiedy nazwiesz je w myślach, a następnie zapiszesz, będziesz mogła je z większą łatwością odtwarzać, kreując w swoim codziennym, powakacyjnym życiu sytuacje kojarzące się z odpoczynkiem, radością i beztroską. Rozpoczniesz również ważny proces ćwiczenia uważności i świadomego bycia w miejscu i chwili, w której w danym momencie się znajdujesz.